Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie Galajus i lecimy z czwartym już odcinkiem z serii z Tube Tycoona. Ja nie będę za dużo się tu wywodził, będziemy po prostu klikać, patrzeć, co się dzieje i gonić nasz poprzedni wynik, bo szkoda, straciliśmy sporo czasu i niestety chyba planuję zrobić serię z tego taką, że będziemy po prostu, znaczy będę nagrywał tylko najciekawsze fragmenty, a na przykład jakieś progi ciekawsze i tak dalej, i tak dalej, a potem dopiero wam udostępniał je. Nie żeby to było całkiem, całkiem, żeby to był 100% gameplay, bo to jest padaka. Dobra, wiem, już to widzieliśmy. Tak. Ogólnie odcinki z Tube Tycoona, jak i w ogóle na moim kanale będą krótsze niż zwykle się pojawiają. Będzie to 10 minut, może troszkę więcej. Nie chcę za długich robić, bo zaraz się nudzi, oglądanie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, idziemy spać. Wolę szybko, konkretnie i naprawdę ciekawiej, niżeli ktoś miałby sobie patrzeć, patrzeć, patrzeć 30 minut, a on dalej klika te filmy i nic się więcej nie dzieje. No to skracam tą serię ile mogę, jak i każdą inną, która ewentualnie się pojawi na moim kanale. W najbliższym czasie będą gry flaszówki na przeglądarkę, inne podobne do Tube Tycoona, czyli takie malutkie, mało rozbudowane i tego typu podobne. To jest znowu wyrywek mały do tego, że będzie vlog na ten temat bardzo obszerny, na wiele, wiele tematów i naprawdę ja sam muszę sobie to spisywać, bo niekoniecznie ogarniam sytuację sobie tak, jakbym chciał. A sprawa wygląda tak, że chciałbym w końcu kurde, nagrywać lepsze gry i tak dalej, ale nie dam rady. Laptopa dalej nowego nie mam i dupa, cycki, no. W ogóle ból, rozpacz ostatnio. Coś mi nie idzie, nie chce mi się. Nie, chce mi się, tylko że mi nie idzie, nie wiem dlaczego. Ale jakoś tak weny nie załapałem i też te hejty troszkę mnie zdołowały, ale trzymam się, nie przerywam, lecimy dalej. Ty cwelu, chocolate milk. Weź ty kuźwa dziadu pierdzielony, wypierdzielaj z mojego kanału. 76 widzów mi zarypałeś. Ty kurwa chuju. Tak. Przepraszam. Dobra, idziemy spać. Tylko sprawdźmy, czy mamy coś do kariery, do rozwoju. Mamy 2 punkty, o luju. Ja zapomniałem, że tu się nic nie rozwijałem. Tu są 3 potrzebne, mogę taki rozwijać, dobra. Czy płaczę codziennie po nocach?
Od Kosper. Oczywiście, że płaczę. <laughs> Dobra, nie. <clears throat> Idziemy spać. 10. dzień. Lecimy na pełnej. Sen marzeń. Co oni o snach? Wiem, że mi się spać chce, zmęczony ostatnio cały czas jestem, ale nie aż tak, no. Dajcie spokój. Come on! Guys. Dobra. Nagrajmy jakiegoś taga. Mamy dwa. Dobra, płaczę po nocach. Oczywiście, że płaczę co noc. Co noc. Hech, hech. Codzienny vlog. O pomidorowej. Kurde, pisać nie umiem. Babci Jadzi. Bez odbioru. <laughs> Ciekawe, ile fapków złapię za to. Znaczy fapków nie pokazują, więc smutek. Dobra, zeszła konda, publikacja, montowanie i czekamy, czekamy i lecimy dalej. Może się dogonię, może się nie dogonię, ale na razie padaka, padaka, zarypali mi 70 widzów i stoję w miejscu. Jakby mi tak w realu ktoś, jakiś chujec tak zrobił, no to chyba bym go zamordował, nie znalazłbym go i po prostu zaciukał jak idiotę. Znaczy jak idiota bym go zaciukał i potem bym musiał skończyć karierę, bo mnie zamknęli. Łukaszek za kratami, nie! <clears throat> Taka sytuacja. <clears throat> Ostatnio, dzisiaj zanim wszedłem <clears throat> na TubeTycoona, ale mam dziwny głos, dobra. Dostałem na terenie ciekawe pytanie na temat w ogóle zarobków w YouTubie. Temat jest dość prosty. Średnio podawane wartości są od 20 groszy do 2 zł na 1000 wyświetleń filmu, więc na te 1000 wyświetleń filmu w ogóle składa się po prostu to, na które wyświetlenia, na których nie zarabiamy, jak i na te, które zarabiamy. I to jest średnia między taka polska średnia, bo zagraniczna jest o kilkanaście razy większa. U mnie obejrzało może z 30 widzów z Niemiec, a zrobili tyle, znaczy taki zarobek, jakby to zrobiło 500 czy 1000 Polaków. Tak, właśnie to jest różnica. I tam średnie zarobki wyszły mi 26 dolców, czy tam euro, nie pamiętam. O, dzięki Karolek, jesteś spoko, fapka dla ciebie, tak jest. Tak, kupię sobie lepszy mikrofon. W rzeczywistości, czyli na swoim kanale też muszę lepszy mikrofon załatwić, ale w słuchawkach na razie muszę się do tego ograniczyć. No niestety szału nie ma, dupy nie urywa. Chciałbym lepiej, ale nie mogę na razie. Dobra. O zara.
Pianiu, na ju, na ty. Wrócimy. Dobra. Chciałem spację nacisnąć, dobra. Spoko, elo. Prosty rok o nowym Facebooku. Nowy Facebook. Kiedy był nowy Facebook? Ja pierdzielę. Dobra. Wracając do zarabiania. W moim przypadku przez ostatnie 28 dni średnia wyszła 50 groszy. Nie, żebym się chwalił, czy coś tam, czy coś tam, czy coś tam, że ja to nie wiadomo ile zarabiam, że ło, czepię na was hajs. Tak, pomagacie mi w trzepaniu hajsu, ale tylko do większego trzepania hajsu, <laughs> hehehe. Nie. Żebym po prostu miał jak nagrywać. Sprawa wygląda tak, że ja już kilkanaście razy mówiłem, że mi hajs jest tylko potrzebny do tego, żeby mieć lepszy mikrofon, co zresztą widać i słychać, że mój głos na szy, ż i tak dalej, pewnie już tam zakłócenia słyszeliście takie dziwne piszczenie, to jest bardzo irytujące, ja siebie słucham i to jest też denerwujące. Ja muszę w siebie w programie troszkę odszumiać, bo są szumy z mikrofonu tego, którego mam i to jest naprawdę niemiłe. Potem mój głos po prostu się psuje. Dobra, znowu pisać nie mogę, już mogę. O biednym mikrofonie z lodówki. O. Niestety nie stać mnie na niego, a jedynym moją opcją powiedzmy jest właśnie skombinowanie nowego dzięki waszej pomocy, z tego względu, że ja innych zarobków nie mam, w ogóle nie mam zarobków. Na YouTubie mam wypłatę dopiero od 300 zł, znaczy mam wypłatę. Po przebiciu takiego progu dopiero jest wypłata i ja nie mogę po prostu szybciej wypłacić, nawet jeśli bym miał te 200 zł, już bym miał spokojnie na kupno naprawdę zajebistego mikro, ni cholerę nie dasz rady, bo musisz mieć coś ciekawszego, czyli 300 zł. YouTube tutaj są dość restrykcyjne i nigdy nie robią szybciej wypłat. Ich zasady, ich strona, ich interes. Ja nie wnikam. Po prostu inaczej się nie da. Dlaczego o tym mówię? Z tego względu, że jest bardzo... O, dzięki Robsont. Duży hejt właśnie na w ogóle youtuberów, którzy starają się zarobić na swoich widzach. Trzeba to zrozumieć, tak. Trzeba wiedzieć, że oni się po części nawet z tego utrzymują, ci więksi youtuberzy. 500 tysięcy subów, 800 tysięcy, kilka, nawet milion plus, no to on już się w większości prawdopodobnie utrzymują z YouTube'a. Oni muszą za to zapłacić rachunki, kupić żarcie i tak dalej, i tak dalej. Ja za to nie żyję, ja nadal jestem na garnuszku. <laughs> Dobra, na garnuszku, bo się uczę, tak. Może tak by to ująć. I za cholerę nie mam opcji, żeby zarobić sobie na jakiś sprzęt czy coś dalej. Jak się wybić na YouTubie. <laughs> No i to wygląda tak, że ja, jeśli sobie sam tego nie ogarnę, a naprawdę mam w tym roku matury i tak dalej, i tak dalej, a no nie mam kiedy iść w ogóle iść do pracy czy cokolwiek innego, bawię się tutaj. Bawię się w rzecz, w którą mogę się bawić kiedy chcę, kiedy mam wolną chwilę, kiedy po prostu mi się chce, kiedy lubię, kiedy mam czas, nikt mnie nie pcha do roboty, weź zaganiaj, wrzuć 5 filmów dziennie, bo to jest twój obowiązek. Nie, ja wrzucam ile chcę, jak chcę, co ile chcę, tak? I to jest właśnie wielki plus właśnie bycia youtuberem. Robisz kiedy chcesz, nie masz jakiegoś konkretnego planu, no chyba że już ktoś ci tam narzuca z góry, że masz, nie wiem, jakąś serię z kimś kręcisz, no to wtedy już masz ugadane mniej więcej coś tam, trzeba się trzymać tych warunków i terminów. Dobra, mamy kolejne propsy, hajsów nie mamy. No i dlaczego o tym mówię? Właśnie dlatego, że ja bardzo bym was prosił, jeśli oglądacie to bez adblocka, bez innych rzeczy, naprawdę fajnie by było, jakbyście chociaż na jeden mój film wyłączyli tego adblocka. Niech wam się pojawi ta jedna reklama czy dwie. Nie naciskajcie skip ad, czy dziennie raz, dziennie jeśli obejrzycie jakiś mój film. Nie naciskajcie skip ad, obejrzcie sobie jeden materiał, który pojawia się z AdSense'a, czyli reklama 30-sekundowa, czasami mniej, czasami więcej. Naprawdę to nie jest wiele, a dla mnie jest po prostu ogromna suma, gdzie taka jedna osóbka naprawdę potrafi mi podnieść statystykę zarobków, jak i po prostu przybliżyć możliwość kupienia nowego mikrofonu, nowej myszki, podkładki w dalszym kierunku nowego laptopa. No i wszystko by naprawdę się ładnie potoczyło, nowe filmy, lepsze filmy, jak tak dalej i tak dalej. No tyle. Dobra, ja się tu nawijam jak potłuczony, a tu trzeba spać. Naprawdę powiedzmy, że ja tylko mówię, tak? Jeśli nie chcecie tego robić, spoko, nie ma problemu, oglądajcie z adblockiem. Robię to także dla osób, które po prostu nie chcą mi pomóc się rozwijać. Ja to rozumiem, nie każdy po prostu chce w ten sposób mi pomagać. Kto chce, ten jest spoko. O właśnie. No i twój wybór. Jeśli nie chcesz mi pomóc, nie pomagaj, no tyle. Ogólnie zbliżamy się do 1000 subów. Już chyba wiele osób to spostrzegło. I tutaj też się zaraz zbliżymy. Więc będzie konkurs nagród. Wam nie podam, nie podam wam zasad, nie podam wam niczego. Na pewno będzie konkurs. Znowu może być problem, że nie będzie się wszystkim podobało. Ja to rozumiem, ale nie mam innej możliwości. Chciałem zrobić całkiem inny, no ale nie dam za cholerę rady. Tak, Liczyłem, że za reflinki, które też się pojawiają w opisach, uzbieram nieco więcej, ale niestety się nie uzbierało. Nie jest to jakiś tam wielki hajs, gdzie ja 5 dolarów zbierałem poprzednio 2,5 miesiąca, a teraz w miesiąc mam 3 dolary. Brakuje mi 2 do wypłaty. No i szału nie ma, dupy nie urywa. Więc chcąc, nie chcąc, po prostu to tak wygląda, że chciałem zrobić lepszy konkurs, chciałem wam dać koszulkę, o której już wspominałem, do wygrania za zrobienie pewnej rzeczy, czyli baneru na mój Facebook, jak i na mój kanał. Niestety nie będzie tego konkursu, pojawi się prawdopodobnie albo za dwa jak będę miał 2 miliony, znaczy 2 miliony, ja pierdolę. Jak będę miał 2 miliony subów, to będziecie u mnie komputery wygrywać. Jak będę miał 2000 subów, albo 3000 subów, no to zrobimy jeszcze większą imprezę i wtedy będzie właśnie konkurs do wygrania z koszulkę, ewentualnie jakieś pomniejsze konkursiki i wtedy zrobicie ten baner, więc no naprawdę warto subskrybować, warto nie napędzać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, sen marzeń, zapomniałem taga zrobić, dobra, mniejsza o to. Więc naprawdę ja na was nic nie wymuszam, bo po prostu to nie ma sensu. To nie ma sensu. To nie ma sensu. Wybuchy w filmach. Dobra, nowe umiejętności, zapomniałem w ogóle się rozwijać. Więc no po prostu ja działam dzięki wam. Lepsze filmy, lepsza jakość, dzięki wam. No chyba, że będę miał jakiś inny z boku zarobek, jak tu sobie teraz tak macham rączką. Jeśli będę miał jakiś z boku zarobek, to większość i tak i tak przeznaczy właśnie na YouTube, na nagrywanie, lepszą jakość. Ło, ile polecanych idzie. Nadrobiliśmy straty prawie, jest zajebiście, kończącą trzeba nagrać. I lecimy kolejny dzień i będziemy powoli kończyć, bo już po prostu napierdzielam jak potłuczony. I czas szybko zleciał, więc teraz tylko się modlić, żeby się wszystko zapisało. Więc koniec 16 dnia. Ja wam dziękuję, fapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i mobilizujcie mnie do dalszej pracy. I jeśli chcecie, stosujcie się do informacji, które wam tu podałem. No i siema!
Is there anybody out there? Can you hear me screaming? Is there a reason why I'm here?